Radio eM 107,6 FM. Rozmowa poranka.
8:13 już prawie na zegarze. Witam Państwa w rozmowie poranka i naszego gościa. Także witam przewodniczący Rady OPZZ Województwa Śląskiego Wacław Czerkawski. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie przewodniczący, jak nastroje w Ogólnopolskim Porozumieniu Związków Zawodowych po wyborach? Bo choćby to, że Lewica wróciła do parlamentu, a przecież to zawsze był, można powiedzieć, taki wasz naturalny sojusznik.
No, ale ta obecna lewica trochę się różni od poprzedniej, mówiąc wprost, od SLD, ponieważ jest tutaj zbiór jednak trzech różnych partii. Myślę tu o Razem, o Wiośnie, no i o SLD. Pewno sprawy pracownicze będą priorytetem i na to liczymy, bo to jest dla nas najważniejsze i tutaj mam nadzieję na szerszą współpracę. No, wygrał PiS, który do tej pory rządził, więc tutaj niespodzianki nie ma, ale parę obietnic padło, więc będziemy oczekiwać na spełnienie tych obietnic. Myślę tu przede wszystkim o emeryturze stażowej, gdzie to jest postulat od dłuższego czasu OPZZ-u, żeby mężczyźni mogli przejść na emeryturę po 40 latach pracy, kobiety po 35. Coraz głośniej się mówi, że być może ten postulat zostanie zrealizowany choćby z okazji kampanii prezydenckiej. Każda okazja jest dobra, najważniejsze, żeby była realizacja postulatów Ogólnopolskiego Porozumienia Związków Zawodowych. A czy to zrobi rząd PiS przy naciskach na przykład Solidarności, to już jest sprawa drugorzędna. Dla nas najważniejsze jest dobro pracownika. No i widzimy też duże nadzieje, tu myślę pod kątem górnictwa, jeżeli chodzi o Konfederację, ponieważ jest to trochę egzotyczna partia, ale z tego, co mówili w kampanii wyborczej przynajmniej, stoją mocno za węglem, tu mówię już jako członek Związku Zawodowego Górników w Polsce, więc myślę, że tu z tej strony też będziemy mieli pomoc. Także jest dość ciekawie. Kilku pojedynczych posłów z Platformy też zaprzyjaźnionych się znajdzie, choć generalnie ta formacja na pewno związkom nie służy.
Z drugiej A kilku zaprzyjaźnionych posłów, skoro już pan wymienia w Prawie i Sprawiedliwości, też OPZZ ma, czy nie?
Z Prawem i Sprawiedliwością nam się współpracuje, można powiedzieć, prawidłowo, to znaczy rozmawiamy. Faktem jest, że główny nacisk jest położony na rozmowy rząd PiSu, Solidarność. No jest to taki naturalny partner PiSu i tu niejednokrotnie miałem duże pretensje, że nie zauważono na przykład, że jest OPZZ. Myślę tu na przykład o takich naszych tutaj politykach w województwie śląskim. Myślę o programie dla Śląska, gdzie ciągle jest forsowany tylko jeden związek, a nie zauważa się, że jednak jest pluralizm i jest też Ogólnopolskie Porozumienie Związków Zawodowych.
A jeszcze
Tutaj trochę pretensji mam, ale jeżeli chodzi o taką współpracę na co dzień, no to dajemy radę, czy w WRDS-ie, czy w innych ciałach statutowych, gdzie musimy spotykać się z politykami PiSu.
takie nagranie znalazłem przed rozmową z panem w internecie, gdzie Dominik Kolosz, czyli szef Solidarności w województwie śląskim, czy w regionie śląsko-dąbrowskim raczej, Narzekał publicznie na jakimś wiecu, że władza nie chce rozmawiać także z Solidarnością, że niby jest dialog, ale go nie ma. Pan mówi, że z Solidarnością rozmawiają, z wami nie. W ogóle jest dialog z rządem?
No i tutaj Dominik ma sporo racji, bo niby rozmawiamy, niby ten dialog jest, no ale tak naprawdę nic z niego nie wynika, no bo wszystkie decyzje zapadają na szczeblu rządowym w dużej mierze bez konsultacji ze stroną społeczną. Jest to dialog jednak w dużej mierze pozorowany. No i to jest prawda i to trzeba zmienić.
A o czym chcielibyście porozmawiać? No bo rząd jest silny, bo silna jest partia, która wygrywa już drugie z rzędu wybory, więc może dlatego nie widzi potrzeby, no nie chcę powiedzieć marnowania, ale używania czasu na tego typu konsultacje. A o czym chcielibyście porozmawiać z nimi?
No, problemów nie brakuje społecznych. Już wymieniłem tu emerytury stażowe 40-35 lat. No, oczywiście chcemy rozmawiać o płacach. Przecież teraz jest spełniony praktycznie postulat nasz, gdzie mówiliśmy, żeby minimalna płaca była połowa średniej krajowej, ma być 2600 zł, jest to mniej więcej tyle samo. Obiecuje się 3000, 4000 w perspektywie, no ale w tym momencie trzeba rozmawiać w ogóle o płacach, no bo nie mogą się spłaszczyć do tego stopnia, żeby minimalna płaca była równa średniej. No prosta matematyka, jeżeli my uważamy, że połowa średniej to jest minimalna, no to jeżeli ta minimalna będzie 4, średnia powinna być 8. Pytanie, czy to wytrzymają pracodawcy, jak to zrobić w czasie, jak to musi być rozłożone. Ale nie może być tak, żeby ci, co pracują, no, zaczęli odczuwać dyskomfort z tego powodu, że ich płace będą zdecydowanie za małe i nie będą się różnić od tej płacy minimalnej. Więc no, to trzeba połączyć wodę z ogniem trochę. Tą minimalną płacę z płacą pracowników, którzy no, już pracują dłuższy czas i są wysoko wykwalifikowanymi pracownikami.
A propos płac, Związek Nauczycielstwa Polskiego zamierza chyba wrócić do swojego protestu przedwakacyjnego, trochę w innej formie, raczej strajku włoskiego. Czekają wszyscy chyba na decyzję, co się wydarzy. ZNP należy do Ogólnopolskiego Porozumienia Związków Zawodowych. Jak pan widzi ten strajk? Tamten odbił się szerokim echem i sporo emocji wywołał.
No, ja byłem niedawno na Dniu Związkowca zorganizowanym przez nauczycieli, którzy co roku, to jest taki ala Dzień Nauczyciela, spotykają się we własnym gronie. No i widziałem tam to niezadowolenie nauczycieli z obecnej sytuacji, przede wszystkim z poziomu płac. No, oni widzą wszędzie naokoło ten socjal, a sami jako wykwalifikowani nauczyciele, którzy no, mają uczyć przyszłe pokolenia i to od nich w dużej mierze będzie zależeć, można tak powiedzieć, przyszłość Polski, no bo jak będą wykształcona młodzież, tak to będzie potem procentować. Ich płace są zdecydowanie za małe.
A póki co korzystają z tego, co Solidarność wywalczyła, bo to był jedyny związek, który podpisał wtedy porozumienie z rządem.
Mieli protest, który ich...
Zapowiadano, że od września o niemal 10% wzrosną pensje. Coś się wydarzyło.
Podpisali, ale z drugiej strony załamali tą jedność nauczycieli. Gdyby obydwie centrale do końca walczyły razem, te podwyżki mogły być zdecydowanie wyższe. No, przy takiej skali protestu, jaki był, no to szkoda, że to w dużej mierze zmarnowano właśnie przez to, że nie było do końca tej jedności i z tego najbardziej nauczyciele są niezadowoleni. No i stworzyło to wiele podziałów nawet wśród społeczeństwa, czy nawet wśród dzieci, więc nauczyciele są w trudnej sytuacji, ale nie poddają się i będą walczyć o godne płace, no bo nie mają innego wyjścia.
Też forma, już kończąc wątek nauczycielski, ale forma tamtego strajku i jeszcze te naciski, czy te zawirowania przedmaturalne, no one trochę nie służyły temu protestowi. Były głosy, że to w ogóle polityczny protest, więc może dlatego nie było jedności do końca.
Być może tak, nauczyciele jednoznacznie twierdzą, że tu polityki było najmniej, no ale ubrano ich też w dużej mierze w taką otoczkę polityczną, zwłaszcza że to była taka sytuacja, w której można było takie wnioski wyciągnąć. Mimo że nauczyciele jak najbardziej o polityce nie mówili, no to jednak ten wątek polityczny poszedł według mnie niesprawiedliwy dla nauczycieli.
Panie Przewodniczący, jeszcze a propos tych relacji z partnerską organizacją związkową, czyli z Solidarnością. Dla nich jednym ze sztandarowych haseł były niedziele wolne od handlu. To się udało, no, na razie 3 niedziele, od przyszłego roku mają być wszystkie, a OPZZ jak się na to zapatruje? Bo słychać też wiele głosów przeciwnych, że trzeba by jednak wrócić do handlu, że Polacy tego nie akceptują, że biznesmeni tego nie akceptują.
OPZZ nie jest zdecydowanie przeciwny wolnym niedzielom. My patrzymy to z innej strony. Jeżeli chcą sklepy otworzyć w niedzielę, no to można te sklepy otworzyć, ale trzeba pracowników odpowiednio wynagrodzić. Jeżeli pracownik będzie chciał za odpowiednio dużo większe wynagrodzenie pracować, to czemu nie? Tutaj nakazowo to jest troszkę nieporozumienie, choć z drugiej strony mnie tak nasuwa się refleksja, no bo jestem już troszkę, że tak powiem, wiekowy i pamiętam czasy Solidarności pierwsze lata 80., gdzie walka była o wolne soboty, a coraz częściej widzę w sobotę ludzi normalnie pracujących. Więc no tutaj trochę poszliśmy za daleko. Miał być pięciodniowy tydzień pracy, dobrze płatny, no a tymczasem robimy praktycznie 7 dni w tygodniu. No ale jeżeli już tak jest, to niech za to będzie chociaż odpowiednia zapłata.
No w przypadku niedziel jeszcze pada ten drugi argument, może on jest mniej związkowy, może też częściej ze strony Kościoła, ale związkowców też, że to kwestia pieniędzy to jedno, ale ta szansa na odpoczynek i to taki ogólnospołeczny też jest ważna.
Ale zawsze można zorganizować sobie pracę tak, żeby był i czas na odpoczynek, i czas na pracę. No przecież tutaj nie ma sprzeczności, zawsze można wynagrodzić, ale dać jej na przykład wolny dzień pracy. No takie systemy pracy są. No przecież nie wszyscy w Polsce mają wolne w soboty i w niedzielę. Myślę tu już o służbach takich które muszą pracować w ruchu ciągłym, czy nawet zakłady pracy też są takie, które no siłą rzeczy pracują w ruchu ciągłym, no i trzeba im tak zorganizować pracę, żeby mimo że pracują w soboty czy w niedzielę, mieli czas na odpoczynek w innym dniu tygodnia. Ja wiem, że to jest trudne. Najlepiej by było, żebyśmy wszyscy pracowali od poniedziałku do piątku, a w sobotę i w niedzielę świętowali, no ale nie zawsze tak się da zrobić.
To jeszcze o sprawach górniczych na koniec krótko, bo pan zresztą przez lata tu był przewodniczącym Związku Zawodowego Górników, czy wiceprzewodniczącym Związku Zawodowego Górników w Polsce. Teraz jest pan szefem całego OPZZ na Śląsku, czy w województwie śląskim. Trwają rozmowy płacowe chociażby w PGG. Tam w Polskiej Grupie Górniczej związkowcy narzekają na to, że mają płace na poziomie niższym niż w Bogdance, w Jastrzębskiej Spółce Węglowej czy w spółce Tauron. To jest jedna strona medalu. Druga to to, o co samorządowcy głównie mieli pretensje, czyli ta na razie nieuchwalona ustawa, która dawała szansę tworzenia specjalnych stref w Polsce, czyli takie też znowu bez konsultacji, w razie czego minister środowiska mógł wyznaczyć, że tu będzie wydobycie i koniec. Te sprawy są dla OPZZ dzisiaj istotne, czy nie?
Oczywiście wszystkie sprawy związane z górnictwem czy z samorządami, jak tutaj chodzi o tą ustawę, która no, pozwala budować kopalnie bez zgody samorządów, no, są to sprawy bardzo...
A tu związkowcy są po której stronie? Bo w waszym interesie jest, żeby budować.
Związkowcy są po stronie racjonalnej, tam gdzie można budować kopalnie i da się to zrobić bez szkody dla miasta czy jakiegoś określonego środowiska, to oczywiście jesteśmy za, bo to są miejsca pracy i to jest póki co przyszłość polskiego górnictwa, która no w tej chwili zdecydowanie ma za mało wydobywanego węgla. Te wszystkie sprawy chcemy poruszyć z ministrem od górnictwa, bo dalej posłem został i jest ministrem pan minister Gawęda. 3 miesiące temu spotkaliśmy się z nim w zespole trójstronnym, gdzie omówiliśmy szereg spraw, ale były to raczej takie sondażowe rozmowy, ponieważ no, był świeżo ministrem. Teraz już po 3 miesiącach chcę doprowadzić do zespołu trójstronnego w pierwszej dekadzie listopada, no i chcemy na poważnie porozmawiać o sprawach, to znaczy zawsze rozmawiamy poważnie, to inaczej chcemy, żeby już bardziej skuteczne były te rozmowy w sensie rozwiązań, jeżeli chodzi o sprawy płacowe. No i będziemy się pytać też o tą ustawę samorządową, w jakiej formie ona ma być przyjęta. No i cały czas no, musimy jednak walczyć o tą pozycję górnictwa, gdzie jest ono ciągle atakowane ze wszystkich stron. Chodzi o CO2, chodzi o węgiel, chodzi o klimat, gdzie już no, niektórzy przesadzają z tą walką z węglem, która jest według mnie całkowicie bezsensowna, zwłaszcza w Polsce, która i tak musi na węglu Polska opierać swoje bezpieczeństwo energetyczne, bo nie mamy dobrych źródeł energii, które mogłyby zastąpić węgiel. Trzeba uzupełniać węgiel odnawialnymi źródłami energii. Jesteśmy za, ale nie można węgla zastąpić z dnia na dzień.
Co ciekawe, już na koniec dorzucę, właśnie czytałem, Angela Merkel wypowiedziała się, że ochrona klimatu jest ważna i konieczna do 2050 roku w Europie, ale że trzeba brać pod uwagę specyfikę takich krajów jak Polska, gdzie energia jest przede wszystkim produkowana z węgla. To jakiś taki pierwiosnek zmian?
No jest to ważny głos, zwłaszcza że w Niemczech no jest bardzo dużo energii z węgla, to po pierwsze, a po drugie no jednak cały czas Ten węgiel jest potrzebny choćby koksowy do wytwarzania stali, a stal jest potrzebna po to, żeby były wiatraki. No, co niektórzy tego nie wiedzą, dalej jest duża część ludzi, którzy tkwią w przekonaniu, że prąd jest w gniazdku i na tym kończą sprawę.
Wacław Czerkawski, przewodniczący Rady OPZZ Województwa Śląskiego. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Rozmowa poranka. Radio eM 107,6 FM.